Jeżeli, jeszcze raz mówię, jeżeli my jesteśmy odbiorcą informacji, ale tych informacji jest tak duży napływ i my ich chcemy, jesteśmy od nich uzależnieni, to jak można żądać, że narkoman będzie o cokolwiek zły? Narkoman musi mieć działkę, dzienną działkę tego, od czego jest uzależniony. Oczywiście on ponarzeka. O kurde, nie, już widzę ten biały proszek, to lekka podróbka, nie, mam dosyć, bo już któryś raz mnie oszukują. Ta działka będzie mnie kopać. On ponarzeka. Tak jakby ponarzekał ze szpitalami. Ale dostał działkę. Obojętnie jak ją dostał, walnie sobie i koniec. No przecież my jesteśmy narkomanami. No, ja kiedyś, mówię, w pewnej szkole tutaj w Człuchowie miałem spotkanie z dziećmi, tak o różnych życiu, o tym, pewnej abstrakcji życia. I ja mówię, chodźcie tutaj jednego z nich. Ja mówię, przyjacielu, ja ze wszystkim będę rozmawiał, ale ty siadaj, to młody chłopak, tu, na krześle i patrz, ale bardzo intensywnie w ten punkt w ścianie. No, tam oni się trochę pośmieli, on to robił. Ja mu co jakiś czas przypomniałem, ja mówię, stary, bardziej intensywnie. No dobra. W końcu chłopak się po 15 minutach wkurzył, mówi, proszę pana, ale ja mi się nie chce patrzeć w tą ścianę intensywnie. Ja mówię, słuchajcie, każdą wolną chwilę, przeciętnie wszyscy wy tak się intensywnie patrzycie w tablet, w komputer. Jakbyście mieli popatrzeć w pustkę w ścianę, to po 15 minutach by was to zabijało już, męczyło i chłopak się buntuje. Kazałem mu z powrotem usiąść na sali. Ale mówię, tam nie, bo tam dostajecie dawki. To nieważne jaką informację, ważne, że macie dawki informacyjne. A człowiek jest uzależniony od informacji. Człowiek się rozwija dzięki informacji. Czy ja przeczytam o fizyce kwantowej, to jest też informacja. Czy ja poplotkuję z sąsiadem, to jest też informacja. My umysłowo żywimy się informacjami. Jeżeli ktoś nam rzuca informację i daje nam wszystkie rozrywki, wszystko w jednej garści, no to ja pierdolę. Czy my od tego, lub nasze dzieci, co najgorsze, od tego uciekną? Nie. Oni to wszyscy mają w jednym ręku, ja się nie muszę ruszać. Mamo, nie pójdę na trzepak. Dlaczego? A nie mogę tu być?
Przecież ja pamiętam, że ja dostawałem nieraz ścierką po łbie od mamy za to, że za późno przyszedłem z dworu. Jak była ładna pogoda, my się bawiliśmy w podchody albo coś. Ja pamiętam taki szczegół ze swego życia. Pamiętam, była zima. Zachorowałem na szkarlatynę. Mieszkaliśmy na parterze i obok właśnie domu była taka ślepa ulica. Tam nie jeździły wtedy samochody. Ona była lód był aż na śniegu był lód aż wyszlifowany. Jeździli na jakimś tam misce plastikowej, na jakichś tam ceratach. Dzieciaki zjeżdżały z tej górki. Tylko widziałem, zjeżdżali i podchodzili i znów zjeżdżali. A ja w oknie i mi się wydawało, jakby był koniec świata. Jak ja nie mogę do nich wyjść, pojeździć na tej ścierce czy szmacie z tej górki. Te moje zabawy gdzieś tam na ogrodzie, liście bzu to były pieniądze. Bawiliśmy się, nie wiem, w dom. Ktoś był mężem, ktoś był matką, tam żoną. Mąż przynosił wypłatę w liściach od bzu, pamiętam. Taki stary orzech. Przecież to non stop na podwórku byliśmy. Ja widzę, nawet po najbliższej rodzinie, młodzi ludzie. Wczoraj odwiedziła mnie tu rodzina. Tu siedziała moja córka, najmłodsza, no właściwie przybrana córka, no bo to jest... tak, ale nastolatka. I tam siedział, no bo byli mojej żony kuzyn, kuzynka i tam siedział ich syn. Chłopak, nie wiem dokładnie ile ma, ale powiedzmy 16-17 lat. Jak tylko <laughs> przyszli, chłopak usiadł i tak. I cały czas. Siedzieli u nas, rozmawialiśmy, kawę piliśmy, ciasto jakieś jedliśmy z 2,5 godziny. Ale po chwili patrzę, tu usiadła Emilka. Oni, kuzynostwo z sobą, oni nie rozmawiali z sobą. Ona usiadła i to samo, na swoim. Koszmar. To jest tragedia. Ja im nie przeszkadzałem w tym. Ten chłopiec stukał w coś tam i czytał do momentu, aż oni wstali i zaczęli iść. To wtedy włożył to w kieszeń i wyszedł z nimi. Skoro przyszedł z nimi, to z nimi wyszedł. Emilka tylko powiedziała do widzenia i dalej stukała. To tak wygląda i to jest narkotyk. To jest narkotyk. Przez technologię nie mamy szans się od niego wyzwolić. Nie ma szans.
Oczywiście jest dużo dobrego przez to. Tylko skoro nie istnieje czas, a mamy co chwilę non-stop informacje, nie robimy nic sami z siebie, tylko zbieramy informacje, to znaczy, że ten czas nam zajebiście szybko mija. Że nasza doba nie trwa w naszym umyśle już 24 godziny i jest czasami czas na nudę, czasami trzeba się spieszyć, czasami się zmęczymy, czasami zdenerwujemy, czasami się śmiejemy. To jest tylko czas czytania informacji. To jest odbieranie narzuconego tematu i informacji. Dlaczego? Pan mnie dzisiaj zapytał, dlaczego są takie bzdurne czy bezsensowne, sensacyjne informacje. No, skoro jesteśmy narkomanami, to trzeba my musimy, bo to wszystko polega na tym, że tak, skoro ktoś tworzy swoją drugą rzeczywistość na Facebooku, no to on tam fotografuje, co zje, co zjadł, nie? Nie wiem, co jeszcze tam zrobi, nie? No cuda. Niedługo mówią, to jest oto ręcznik ten na podłodze, przed chwilą się wykąpałem i w niego wytarłem, nie? Tu leży. I 25 łapek, tak, okej, fajny ręcznik, nie? Albo ktoś napisze, weź go powieś na haku. No. Doba ma w tej chwili znacznie mniej, 18 godzin. Może być tak, że doba będzie miała 6 godzin w naszym umyśle. Najgorsze jest to, że nasz mózg nasącza jak gąbka tymi wszystkimi informacjami, w co wchodzimy. I to jest cały problem. Ta gąbka powoduje, że ona nasiąka tym wszystkim. Wtedy stajemy się w gruncie rzeczy apatyczni do całego świata. Przyjmujemy to, co nam każą, lub stajemy się tego wrogiem. To taka interreakcja nasza na informacje jest dwubiegunowa. Albo czegoś nie polubimy, albo coś polubimy. I okej jest. Bo o to tu chodzi, żeby nie być obojętnym na jakieś zagadnienie czy temat. A jak już, proszę zwrócić uwagę na jeszcze inną rzecz. Nigdy Polska historycznie nie była w taki sposób, a przecież miała różne zawiłości historyczne, ale Polska naprawdę nigdy nie była podzielona. Polacy historycznie zawsze byli z sobą. Zresztą jest to zbyt mały naród, żeby być podzielony z sobą. Proszę zwrócić uwagę, że odkąd właśnie istnieje internet, Polska podzieliła się dokładnie na pół.
Teraz, ja pamiętam, dla pewnych gazet, jakichś tam swoich przewidywaniach kilka lat temu, ja widzę Polskę dokładnie, kurwa, mać przeciętą na pół. Bo jak to pan widzi rozbiór Polski, wojnę? Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć. Polska jest podzielona na pół. Czy ona nie jest podzielona na pół teraz? Ona jest dokładnie podzielona na pół. Ja wiem, że jak mam jakąś opcję polityczną, to mam wrogów. To drugą stronę mam wrogów. I druga strona dokładnie wie, że jest też tak. Ale pytanie jest jedno. Czy to my to stworzyliśmy? Ja? Nie. Nam to powiedziano, nam to napisano, myśmy to przyswoili sobie i tak zostało. Ja nie jestem za Kaczyńskim, ale też nie jestem za Schetyną. Tylko jedna rzecz. Ja się śmieję, jak nieraz wychodzę na gdzieś tam, a ze względu na to, że mam te jakieś przewidzenia, to ludzie często mówią, a często widzę, że rozmawiam z takimi ludźmi, którzy kompletnie, to widać po nich, czy po krótkiej rozmowie z nimi, że nie mają w ogóle rozeznania politycznego. To takie, no, nie poniżając tym ludziom, ale słuchaj, panie, jak tam kurwa z tym Kaczyńskim, kiedy go wreszcie dopadną? Tak sobie myślę, co mu odpowiedzieć? Nastawiony jest informacyjnie na nie, czyli jest za PO. No bo jeżeli powiedziałby na Tuska coś, czy na Schetynę, czy na innych, no to by był w PiSie. Innej opcji nie ma raczej. To co ja mam mu powiedzieć? Ale sobie myślę, a ja nieraz tak zadam pytanie, mówię, słuchaj, a powiedz mi tak naprawdę, a co Kaczyński takiego złego zrobił? No jak to co? Trybunał! To już dawno minęło. Zresztą Platforma spowodowała, że PiS jednak tam się okoniem zachował. Tylko ludzie działają hasłowo. Trybunał! Wszystko działa informacja. Czyli można ułożyć szeregi wojsk ze zwykłego obywatela, wpoić mu nienawiść, wpoić mu postawę polityczną i koniec. Powiedział pan, ludzie się nie buntują, nie było papieru toaletowego, ludzie się, ale proszę zwrócić uwagę, właśnie, w takim małym Człuchowie, gdzie mieszkam od urodzenia, proszę tego nie wycinać, co powiem, tu mieszkał i pracował wspaniały człowiek w tym szpitalu. Zresztą ten szpital się nazywa imienia doktora Parnasa. Piękne nazwisko, wspaniały lekarz. Lekarz wybitny, od wielu lat niestety nieżyjący. Ja pamiętam za czasów komuny, kiedy właśnie stało się w długich kolejkach za papierem toaletowym, który się zawieszało jako trofeo, szło się do domu na sznurku.
To ten szpital, do tego szpitala przyjeżdżali z różnych miast ludzie, bo tak był obsadzony dobrymi specjalistami, lekarzami. W tej chwili w Człuchowie w szpitalu, jakby pan poszedł, proszę też tego nie wycinać, ja to mówię na własną odpowiedzialność. To ja byłem świadkiem niedawno, że miałem, bo ja mam, no czasami muszę iść tam jakieś badanie zrobić, EKG czy coś, bo jestem po wymianie zastawki sercowej. I <laughs> w Człuchowie jest ewenement, proszę iść sprawdzić. Izba przyjęć jest otwierana i zamykana od wewnątrz. Nie, znaczy nie otworzy pan klamką z zewnątrz. Coś takiego jak izba przyjęć w każdym szpitalu, tam powinna być możliwość w każdej chwili wejścia, ponieważ może to być starsza pani, która dostała palpitacji serca, doczołgała się do tych drzwi, chwyta za klamkę, a tam jest zamknięte. Miałem sytuację, kiedy stanąłem przed tymi drzwiami, pukałem i przez 10 minut, słysząc, że tam ktoś jest, nikt nie otwierał. No tak to wygląda tu w Człuchowie. Ale przecież my na to pozwalamy. My się z tym godzimy, ponieważ jesteśmy narkomanami informacyjnymi i tak naprawdę coraz mniej nas obchodzi nasze ciało, my sami w sobie. Ważne jest, ważni są ludzie, politycy, świat, tornada, tsunami, problem żydowski, problem skandynawski, problem azjatycki, to co pan Kim Ung, czy jak on tam się nazywa, zrobi w Korei. Tu, zobaczcie, taki człowiek, prosty człowiek mieszkający w takiej dziurze jak ja, który kiedyś miał tylko Algę 21, czarno-biały telewizor, dwa programiki, które najczęściej telewizor migał, bo był słaby zasięg tutaj odbioru. Dzisiaj doczekałem się takiej rzeczy, że oni wszyscy, Koreańczycy, przywódcy, Amerykanie, no potęga, czy potęga Rosja, oni wszyscy robią, a ja zaraz, zaraz. Powiedzmy, Putin wychodząc z domu się przewrócił. Nie zdążył wstać, otrzepać się, a ja już to kurwa mać wiem. Już mi to napisali. I piszą, zaraz będziesz wiedział więcej. Już nad tym pracujemy. No jaki ma sens ta rzeczywistość? Co ja mam wyjść na ulicę, na chodnik? O czym z kim ja mam tu gadać? Ja wiem, że się przed chwilą Putin przewrócił. Ja to mówię żartobliwie, ale to jest tragedia. To jest narkotyk. Facebook. Fajna rzecz. Z jednej strony fajna rzecz, ponieważ ludzie mogą siebie wyrażać, mogą to, ale Do was wszystkich, którzy oglądacie. Sami sobie odpowiedzcie. Minęły święta wielkanocne. Spotkania rodzinne. Ilu z was pomyślało, co się kurde dzieje? Ludzie nie, nawet najbliższa rodzina nie ma na siebie czasu. Nie ma! Bo tłuką! A popatrz. I na tym tablecie, i na tym jest Onet włączony. Ale tu co innego piszemy i tu co innego. Cholera. A nie, ten otworzyłem 2 minuty wcześniej. Dlatego co innego. Tam jest nasz narkotyk. Dlatego prawda informacyjna musi przeobrażać się w kłamstwo, ponieważ nie zasługujemy na prawdę. My byśmy prawdą się znudzili. My byśmy od tych, byśmy tak naprawdę analizę wszystkiego prawdziwą czytali, to wiele informacji by nas przestało podniecać i byśmy powiedzieli, a w dupie z tym, idę na trzepak z chłopakami pogadać, co oni jakieś nudne rzeczy tutaj podają. To ma walić energią. To ma mnie wkurzyć albo roześmiać. Jeżeli tego tak się nie będzie działo, to ja to chlapnę, bo uznam to za nudne. Tak jakby ktoś mi przynosił do domu Trybunę Ludu i miałbym co dzień czytać Trybunę Ludu. No powiem, pieprzę tą Trybunę Ludu. Nuda. Na trzepaku chociaż se kawały popowiadamy. Nie. To ma być trzepak. Od Putina, Trumpa, po wielu innych, do kawałów pod trzepakiem. Też to mam, nie? Mało tego, mało to czy można tam pod trzepakiem kamerkę ustawić i widzimy na tym, tu przez mikrofony sobie rozmawiamy. No jesteśmy pod trzepakiem, mama, no zobacz, jesteśmy, wyganiasz mnie pod trzepak. Tu mam trzepak, zobacz, kropi, a ja se pod trzepakiem. Co tam, słyszymy chłopaki? Słyszymy, jesteśmy na łączach. Alternatywa. I tyle o tym można pogadać. Nie mamy i nasze dzieci, i wnuki nie mają przed tym ratunku. Witamy w Matrixie, bo to jest już Matrix. Oczywiście tak się do tego głęboko przyzwyczaimy, że jak ktoś, na pewno już jak teraz ktoś usłyszy moje słowa, to powie, a ten Jackowski na starość, jemu w czajniku tam się dzieją dziwne rzeczy. Nie.
To jest narkotyk. To jest narkotyk bardzo niebezpieczny i to jest narkotyk, który nie tylko wpływa na naszą psychikę, ale kształtuje ją. Dokładnie oddaliśmy kształtowanie naszego światopoglądu temu narkotykowi. My jesteśmy tylko odbiorcami. My musimy mieć miejsce, żeby gdzieś przysiąść lub się położyć i czytać, i dowiadywać się, i zerkać. A jak pójdziemy sobie zaparzyć na chwilę herbatę, to już jest... Wypiłem herbatę, zagadałem się z kimś i raptem, patrzcie, minęło 25 minut. No trzeba zerknąć. Zerkamy. Aha, miałem rację. Na A4 karambol. Dwa stary otarły się o siebie. Nikomu się nic nie stało. Ha! Miałem rację? Miałem. Gówno mnie to obchodzi, że na A4 był karambol. Były, będą. To jest naturalne. Tylko wszystko wchodzi w mój mózg. A w moim mózgu, skoro odbiera tylko się stąd informacje głównie, to w moim mózgu, mój mózg mówi: stary, dawaj informacje, półeczki czekają. No przecież tyle już dzisiaj napakowałeś. Półki, szare komórki czekają. No nie marnuj czasu. No co, herbaty nie widziałem? Mózg tak mówi. Dobra, bierz tą herbatę do biurka i jedź. Aha. Koniec.